Wajkarika jest naturalnym stanem stworzenia. Tejas zapoczątkowuje stworzenie, a tamas jest jego kompletnym przejawieniem, okrytym czarem ciemności ignorancji. Zwykle rozpowszechnione w wieku Kali, czyli wieku maszyn, wytwarzanie rzeczy koniecznych do życia, w cudzysłowie, w fabrykach i warsztatach jest szczytowym punktem guny ignorancji. Takie przemysłowe przedsięwzięcia społeczeństwa ludzkiego są w sile ignorancji, ponieważ w rzeczywistości to, co jest potrzebne do życia, nie musi być produkowane w fabrykach. Społeczeństwu ludzkiemu potrzebna jest żywność, schronienie do spania, system obrony oraz rzeczy służące do zaspokajania zmysłów. Jak zostanie to objaśnione w wersecie następnym, zmysły są praktycznymi objawami życia. Przeznaczeniem cywilizacji ludzkiej jest oczyszczanie zmysłów. Obiekty satysfakcji powinny być więc dostarczane zmysłom jedynie w ilości absolutnie koniecznej. Nie mogą one stwarzać nowych, sztucznych potrzeb.